Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku znów będę Wam opowiadał o skokach narciarskich. Po tym jak Aleksander Zniszczoł osiągnął swój życiowy sukces, po raz pierwszy w karierze wskoczył na podium, był na trzeciej pozycji w Lahti. Oczywiście w internecie rozpoczęła się pewnego rodzaju taka burza, pojawiły się pretensje. Można powiedzieć, że platforma X, dawny Twitter, zapłonął. A dlaczego tak się stało? Od razu ci, którzy często lubią węszyć pewnego rodzaju konflikty, zaczęli krytykować Stocha, Żyłę, że jak to, nasi mistrzowie, że tak się zachowali, że nie pogratulowali Olkowi, że nie stali na dole. Moi drodzy, wszystko się wyjaśniło. Tomasz Thurnbichler powiedział o tym, że po prostu Stoch, Żyła byli niepocieszeni ze swojej formy, byli niezadowoleni ze swojego występu i po tym, gdy ten konkurs przeciągał się, nie było wiadomo, czy ta druga seria rozpocznie się, a że nie mieli szans skakać w drugiej serii, no to stwierdzili, co będziemy marzli. Pojechali do hotelu, tam jakby dalej analizowali ten swój występ, byli niepocieszeni po tym, jak się kiepsko zaprezentowali i dlatego na dole tych naszych mistrzów nie było, dlatego Żyła i Stoch go Zniszczoła nie nosili. Był Kot, był również Paweł Wąsek i właśnie ci dwaj zawodnicy mogli wyskoczyć, pogratulować Aleksandrowi Zniszczołowi i ja to rozumiem doskonale postępowanie Kota i postępowanie Stocha i Żyły, choć od razu, gdy ten konkurs się kończył, gdy Olek lądował, skakał ten drugi skok fenomenalnie, cieszył się, radował, czekaliśmy na to, kiedy się właśnie wyświetlą wyniki. Tam już w tym gejcie pojawili się Kot i również Wąsek i zaczęli gratulować Zniszczołowi. No to wtedy w tamtym momencie to było dla mnie pewnego rodzaju zagadka. A gdzie jest Stoch, gdzie jest Żyła? No bo byłem przyzwyczajony do tego, gdy Adam Małysz zwyciężał. Pamiętacie, że na początku no to tam pojawiał się Skupień, Robert Mateja, no to później się pojawiał Żyła, Stoch, Hula, gdy Orzeł z Wisły zwyciężał i następnie jak Stoch wygrywał, no to wiadomo, Żyła, Kot, nosili go, gdy kot wygrywał, no to kot był noszony, Kubacki, Żyła i tak było przez wiele lat. Andrzej Stekała zwyciężał, czy również Biegun, czy inni skoczkowie, no to nasi mistrzowie ich nosili. A po prostu zdarzyło się tak, że zarówno Stoch i Żyła, no może nie wierzyli w Zniszczoła do końca, ale raczej w to wątpię. Pewnie działali pod wpływem takiego, bym powiedział, emocjonalnego podejścia. Pewnie wielokrotnie braliście udział w jakichś zawodach sportowych, rozgrywkach. Tak jak wam tutaj wspominałem na kanale, trenowałem tenisa w AM Tenis, trenowałem koszykówkę w Polonii Warszawa, także grałem w lidze amatorskiej UNBA, czy grałem także w takich rozgrywkach akademickich na Uniwersytecie Warszawskim i nieraz bywało tak, że człowiek brał udział w wielkim turnieju, czy nawet po takich meczach w tenisa, jakby człowiek był wkurzony. Ja to zawsze rakietą rzucałem, gdy przegrywałem wygrany mecz, no bo nieraz jest tak w tenisie, że prowadzisz 5-1, przeciwnik potrafi jakby mieć pewnego rodzaju taki run i zwyciężasz, a ty przegrywasz wygrany mecz i nieraz była odwrotna sytuacja, że jakby no, wygrywałem taki już przegrany pojedynek. Sport to są emocje, tym bardziej jeśli mówimy o takich indywidualnych dyscyplinach, no to wielcy mistrzowie byli niepocieszeni, po prostu wiedzieli, że nie mają szans w dalszej części skakać, pod wpływem emocji szybko spakowali się i pojechali do domu. Zresztą Tomasz Thurnbichler w wywiadzie, którego udzielił mediom, mówił o tym, że co prawda właśnie Stoch i Żyła nie powiedzieli mu o tym, że już wracają do hotelu, ale już właśnie w hotelu w czasie tej wykwintnej kolacji celebrowali ten sukces z Zniszczołem i wtedy właśnie Olkowi pogratulowali. Dla mnie, powiem wam szczerze, nie ma tego problemu związanego, no bo tak jak mówię, to jest czasem przykre, że my zamiast się cieszyć tym, że po raz pierwszy w tym sezonie Polak stał na podium, że to Olek w Lahti, czyli w takim miejscu kultowym dla polskich skoków, no bo pamiętacie o tym, że Marusarz tam zdobywał medal, przecież Adam Małysz wtedy toczył niezapomniane pojedynki z Schmidtem, był mistrzem i wicemistrzem przecież w Finlandii, także przecież nasza drużyna tam zdobywała historyczny, bym powiedział, no sukces, no bo mieliśmy złoto w drużynie, Również przecież tam Żyła zdobywał swój brązowy medal, czy także nawet Olek Zniszczoł przecież kiedyś tutaj w drużynie w Pucharze Świata wskakiwał na trzecie miejsce, więc Lahti, Finlandia to jest magiczne miejsce dla polskich skoków, tym bardziej fajnie, że przed tymi 30 urodzinami tam Zniszczoł osiągnął ten sukces i tutaj to wszystko pokazuje, że warto być wytrwałym. Wyobraźcie sobie, że Olek wskoczył na podium w swoim 140. występie. Prawdziwą cierpliwością wykazywał się Deschwanden i także pracą, niezłomnością, no bo ten reprezentant Szwajcarii potrzebował 264 konkursów. Jan Matura 209, ten legendarny czeski skoczek. Także również Chedal Emanuel, pamiętacie takiego francuskiego sympatycznego skoczka? 167 konkursów. Aleksander Herr 159. Pamiętacie tego niemieckiego skoczka, który no, pewnego rodzaju był takim żołnierzem w reprezentacji Niemiec w tamtym czasie. Ta kadra, która miała takie gwiazdy jak Sven Hannawald, Martin Schmidt czy także Dufner, no to Herr często był takim czwartym. No pamiętamy, że Hoke także był takim utalentowanym zawodnikiem, był Neumayer, Urman czy Gregor Speth. Kubacki 159 potrzebował, Kot 150, no i Olek Zniszczoł 140, więc zobaczcie, Aleksander potrafił szybciej na te podium skoczyć od Kota i Kubackiego, na przykład Stoch 130, a Żyła 101, a Jan Matura 102, więc jak widzicie, w skokach narciarskich potrzebna jest wytrwałość, praca, silny charakter. Wielokrotnie tutaj, nawet jak na kanale nagrywałem i Zniszczoł pojawiał się w tej kadrze Doleżala czy Thurnbichlera. Wielu tutaj kibiców pisało, że po co on skacze, niech zakończy karierę. Wielokrotnie na forum Ski Jumping, czy skoki narciarskie, czy na platformie X, na dawnym Twitterze mogliśmy wyczytać takie komentarze. Niech ten Zniszczoł przestaje skakać, bo jest stary. I to jest właśnie piękne, że ten skoczek nie poddawał się, skakał dalej. I to jest właśnie najważniejsze, nie zwracać uwagi na te komentarze, no bo gdyby Olek zastosował się do tych komentarzy, jakby no, korzystał z tych rad, tych wszystkich ludzi, którzy mówili mu przestań skakać, przestań skakać, to my dziś nie celebrowalibyśmy tego wielkiego sukcesu Aleksandra Zniszczoła. I to też mi się podobało, gdy Tomasz Thurnbichler powiedział, że finalnie Olek to zrobił, zasłużył na to i mam nadzieję, że w kolejnych konkursach Aleksander Zniszczoł będzie znów skakał i tym razem pewnie Stoch Żyła, Kubacki, który wraca do kadry, będą mogli z Olkiem jeszcze celebrować takie sukcesy i nosić wielkiego naszego mistrza, no bo to zawsze jest pewnego rodzaju piękny taki obrazek w telewizji, gdy, no to tak jak to robił Adam Małysz, zwyciężał i nie tylko Polacy go nosili, ale do dzisiejszego dnia pamiętam, jak go nosili Morgenstern i Simon Ammann. Czy była podobna sytuacja z Kamilem Stochem, że nosili go Żyła, Kot. No to zawsze są takie piękne obrazki, czy gdy Słoweńcy wygrywają, gdy Prevc wygrywał, no to Prevc był noszony, czy była sytuacja taka, że no, ci zawodnicy z czołówki potrafili tak nosić innych skoczków, od razu to się kojarzy z królem, no bo pamiętamy, jak różni właśnie władcy byli tak często noszeni, unoszeni do góry. Jeżeli chodzi o nasz skład, to podoba mi się to, że cały czas jest w nim rotacja. Dawid Kubacki po treningach wraca do naszej reprezentacji. No mam nadzieję, że teraz w czasie Roof Air zaprezentuje lepszy poziom. Paweł Wąsek wypada z tej kadry. Oczywiście, jak to często bywa, pojawiły się pewnego rodzaju takie komentarze na platformie X, jakby takie niezadowolenie, że młodzi skoczkowie punktowali w Pucharze Kontynentalnym, dlaczego nie oni? Tutaj Tomasz Thurnbichler wychodzi z założenia, że przecież Roof Air to jest dosyć intensywny turniej i że ci skoczkowie jakby bardziej potrzebują no, takiego zbierania doświadczenia w tym kontynentalu, że niepotrzebnie byłoby teraz jakby ich tak wrzucać na głęboką wodę. Jestem ciekaw, co wy myślicie o Zniszczole, o tej całej sytuacji, o tej jakby aferze, o tej burzy w internecie. Powiem wam szczerze, że to mi się nie podoba. Mnie tam zdziwiło w tamtym momencie, kiedy ci skoczkowie się nie pojawili, ale aż tak wielkiej afery bym nie robił. A od razu pojawiła się krytyka, no ale w sumie żyjemy w takich czasach, gdy wszyscy no, lubią pewnego rodzaju afery w internecie klikają się, więc a gdy Olek wygrywa, to należy się cieszyć i później jako taką ciekawostkę po prostu zostawić to, gdzie tam był Żyła i Stoch. Jak to często bywa, szybko dowiedzieliśmy się, co się stało, dlaczego tych skoczków nie było. Tomasz Thurnbichler swoich liderów, swojej kadry jakby wytłumaczył i pewnie gdy Olek znów wygra, znaczy wygra, miejmy nadzieję, że wygra, że znów skoczy na podium, to pewnie ci nasi mistrzowie pobiegną i będą z Olkiem się cieszyć. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, no to w tym tygodniu u mnie na kanale będzie królować piłka nożna. Może koszykówka się pojawi, no bo już od jakby soboty będzie tutaj dużo skoków. No, przed nami intensywny czas Roof Air, prawie tak jak turniej czterech skoczni, będzie się przenosił ze skoczni na skocznię. Miejmy nadzieję, że właśnie Olek będzie jednym z głównych aktorów tego turnieju, że będzie wskakiwał na podium. Może doczekamy się pierwszego zwycięstwa. Ja z takiego miejsca w top 5 Olka w tym turnieju bym się bardzo cieszył. No i oby Żyła, Kubacki czy Stoch doskoczyli, no bo w Lahti jakby przypomniały mi się takie czasy Małyszomanii, gdzie Małysz skakał daleko, lądował, cieszyliśmy się z jego wyników, a tam Skupień, Mateja, Bachleda, Tomisław Tajner czy Śliwka, ci zawodnicy zawodzili. Pamiętacie takiego skoczka Śliwkę, czy też Łukasza Kruczka, moi drodzy. Czekam na Wasze opinie. Jeśli podobał się Wam mój materiał, który tutaj zamieściłem, dajcie łapkę do góry. Pamiętajcie o tym, żeby udostępniać mój kanał. Powiedzcie sąsiadom, że istnieje taki kanał Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie, gdzie próbuję Was jakby zarazić pasją do sportu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w moim kolejnym odcinku. Hej!